Brzózki, wieś pod Bydgoszczą, przyciągnęła dzisiaj fanów malarstwa z całej Polski. Więcej o historii wsi i muralach z Van Goghem prezentujemy w naszym materiale sprzed kilku tygodni, do którego obejrzenia osoby zainteresowane zapraszamy. W dniach 15 i 16 sierpnia w Brzózkach odbywa się festiwal, gdzie sztukę możemy kupić niemal na każdym kroku. Przechadzając zresztą co kawałek zobaczymy, jak ta sztuka powstaje. Van Gogh Festival, bo tak nazywa się to wydarzenie, to zatem miejsce realnego spotkania artystów i miłośników sztuki.
Ikonostas jest miejscem, w którym styka się to, co fizyczne, z tym, co metafizyczne. I dlatego jest miejscem świętym. Nie jest metaforą świętości, ale jest bramą wiodącą ku niej.
Jedyny minus, jaki można zauważyć, to spory ruch samochodowy.